Chryste.
Kochani, wczoraj mówiliśmy sobie o tym, co daje mi Kościół. Chcieliśmy uświadomić sobie, że naprawdę warto być w tej wspólnocie, bo trwanie w niej po prostu przynosi człowiekowi duchowe korzyści. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy zastanowili się nad tym, co ja mogę dać Kościołowi. Ponieważ miłość to przecież wymiana dóbr, to relacja. Co mogę mu dać? Po pierwsze, mogę dać mojemu Kościołowi, mojej wspólnocie Jezusowi, który jest Kościołem i który jest w Kościele, przede wszystkim moją wiarę i moje zaufanie. Przecież my ludzie na co dzień opieramy się w tak wielu sytuacjach na wierze. Wierzymy w prognozę pogody, wierzymy w szkole, że nauczyciel mówi nam prawdę, wierzymy lekarzowi, że przepisuje nam właściwe leki i chce naszego zdrowia. I tak moglibyśmy wymieniać jeszcze bardzo długo te obszary naszego życia i sytuacje, w których opieramy się przede wszystkim na wierze. A tak trudno jest nam uwierzyć i zaufać Panu Bogu. Apostołowie powoływani przez Pana Jezusa, oni musieli w jakiś sposób zaryzykować i dać Mu swoją wiarę. Ofiarować to, co mieli, bo mieli niewiele. Być rybakiem w tamtych czasach to nie był zbyt wysoki prestiż. To nie byli bogaci ludzie, ale mieli jakąś stabilizację w życiu. Mieli zawód, mieli jakąś przyszłość, wiedzieli, że mają z czego utrzymać rodzinę. A więc ich życie było jakoś ułożone, przewidywalne. I przechadza się Jezus nad Jeziorem Galilejskim w miejscu ich pracy i nagle ich powołuje i mówi: pójdź za mną. Trzeba było dać Jezusowi naprawdę wiarę i ofiarować Mu swoje zaufanie, żeby w jednym momencie wszystko zostawić. Zostawić swoją pracę, przyszłość, rodzinę i pójść w zupełnie nieznane. Naprawdę w zupełnie nieznane. Przecież mogli o Jezusie coś słyszeć, coś o Nim wiedzieli, ale nie mieli jeszcze doświadczenia Jezusa jako Mesjasza, jako Boga, jako tego, który może zapewnić im jakąś przyszłość. Czy na przykład celnik Mateusz, Ma oczywiście pracę niewdzięczną, wie, że jest nielubiany, ale wie, że to jest praca, która zapewnia mu finansową stabilizację. Tymczasem Jezus powołuje go, a ten wychodzi z komory celnej i idzie za nim. Znowu w nieznane. Jezus powołuje każdego z nas. Powołuje najpierw do wiary. Już przez Chrzest Święty, przez ten sakrament inicjacji. Nawet wtedy, kiedy jeszcze o tym nie wiesz, nie jesteś świadomy, w twoje serce rzucił ziarno wiary, które najpierw rozwijane przez rodziców zostało powierzone Tobie, mnie i każdy z nas jest odpowiedzialny do dziś, do tego momentu za wiarę w swoim sercu daną jako dar i powołanie od Pana Jezusa. Tymczasem wielu ludzi porzuca wiarę, to ziarno swojego serca wyrzuca, chce je podeptać, jak choćby przez modne w ostatnim czasie akty apostazji, które stają się takim wyrazem buntu wobec Kościoła, czasem tak bardzo nieprzemyślanego buntu. One stają się wyrazem takiej manifestacji. Robione są często w świetle kamer, w świetle nowoczesnych przekaźników informacji. Ludzie chwalą się tym, że porzucili Kościół, że wycofali wiarę w Pana Boga. Przecież akt apostazji to jest wycofanie wiary w Pana Boga. Ja już Cię nie potrzebuję, ja już w Ciebie nie wierzę. A kiedy pyta się, dlaczego tak, odpowiedź jest zazwyczaj, bo Kościół jest zły, bo Kościół robi to źle, tamto źle, bo Kościół jest grzeszny. Innymi słowy, bo Kościół czasami w pewnych obszarach wydaje się mieć jakąś chorobę, nie domagać. No ale dobrze, skoro Kościół jest rodziną i wspólnotą, my jesteśmy ludźmi grzesznymi w Kościele po to, żeby odzyskać świętość, żeby odzyskać łaskę Pana Boga. Gdybyśmy byli świętymi, to by Kościół nie był potrzebny. On jest po to, żebyśmy się mieli szansę nawrócić, zbawić. To skoro Kościół jest rodziną, to jeżeli w twojej rodzinie twój ojciec, twoja matka, twój syn, twoja córka choruje, to porzucasz go? Mówisz, już ciebie nie kocham? Jesteś mi już niepotrzebny? Wycofuję akt mojej miłości, bo jesteś stary, bo jesteś stara?
bo jesteś mi nieprzydatna, bo już w niczym nie pomożesz, a może też zrobiłeś czy zrobiłaś coś złego, zgrzeszyłaś ciężko, więc porzucam cię. No tak nie robimy. Jak robi ojciec, matka, jak robią najbliżsi wtedy, kiedy ktoś z ich najbliższej rodziny jest chory, kiedy jest stary, niedołężny, potrzebujący pomocy. Nie wyrzuca go, ale jeszcze bardziej przytula. Jeszcze bardziej się nim opiekuje, jeszcze bardziej stara się okazać mu miłość. Zobaczmy, że nawet w sytuacjach bardzo dramatycznych, kiedy matka czy ojciec przeżywają jakieś wydarzenie w życiu dziecka wręcz przestępcze, ich dziecko jest na przykład zabójcą, to jeszcze więcej serce matki i ojca płacze. Oni się go nie wyrzekają zazwyczaj, jest im niesamowicie źle, przykro, wstyd. Ale mówią, to jest mój syn, to jest moja rodzina. A więc jeżeli wspólnota Kościoła w jakimś obszarze zachoruje, popełni grzech, to jeżeli ją kochasz, jesteś odpowiedzialny, jeśli wierzysz w Jezusa, to będziesz ją opuszczał, deptał, nie przyznawał się do niej, cofał akt wiary, czyli akt miłości? No jest to zupełnie nielogiczne. To znaczy, że nigdy nie wierzyłem Kościołowi, nie wierzyłem Jezusowi. Znaczy, że nigdy nie zrozumiałem, czym jest Kościół. Kochani, jak to jest ważne, aby dać Kościołowi swoją wiarę i swoje zaufanie. Ta wiara i zaufanie wzrasta w Kościele. Staje się coraz potężniejsza, ale pod warunkiem, że ty zrozumiesz, kim jest Kościół. Nie tyle czym jest Kościół, ale kim jest Kościół. Że jest żywym Jezusem, który przecież był poraniony na krzyżu, który był zbrukany przez człowieka, od którego ludzie się w tym momencie odwrócili. Nawet Piotr się zaparł tego Jezusa, ale potem się nawrócił. Potem wszyscy zrozumieli, kim On jest. Czy potrzeba te błędy powtarzać? Skoro potrafisz swoje życie opierać na wierze w to, że jutro będzie padał deszcz i zabierasz płaszcz i parasol, skoro nie dopytujesz się nauczyciela, czy oby naprawdę tak było, jeśli ci opowiada o jakichś wydarzeniach historycznych, skoro bierzesz receptę od lekarza i wykupujesz bez najmniejszej wątpliwości lek, który ci przepisał, skoro wierzysz, że przyjedzie autobus na godzinę, bo tak jest napisane, to dlaczego nie chcesz uwierzyć Jezusowi i Mu zaufać? To dlaczego uciekasz wtedy, kiedy Jezus płacze? Daj Mu swoją wiarę, daj Mu swoje zaufanie.
Co możemy dać jeszcze Kościołowi, czyli Jezusowi? Możemy dać Mu nasze talenty i nasze zaangażowanie. Każdy z nas ma różne talenty. Pamiętamy tą przypowieść ewangeliczną o talentach, jak to pewien człowiek udawał się w drogę, wezwał swoje sługi i rozdał im talenty, czy miny, jak w innym miejscu, jednemu 5, drugiemu 2, trzeciemu 1. I ci rozpoczęli inwestować. Ci, którzy mieli wiele, 5 i 2, puścili je w obrót, a ten, który miał jedną minę, jeden talent, zakopał i nic nie robił. Po powrocie ten rządca chce, aby zdali relację, sprawozdanie ze swojego życia, ze swojego działania. Ci, którzy zainwestowali swoje talenty, przynieśli mu je spotęgowane. A ten, który jeden mówi, bałem się, zakopałem i masz tu to, co mi dałeś. Nie tyle bałem się, co byłem leniem. Nie wierzyłem ci, nie ufałem, nie chciało mi się odnaleźć mojego talentu. Nie chciało się mi go pomnożyć. Wystarczyło tylko, że było ziarenko i na nim wszystko się skończyło. Nie rozwinęła się z niego roślina talentu i zdolności. I tak każdy z nas ma po 5, po 7, po 10, po 12, 15 różnych rodzajów talentów, czy min, jak mówi ewangelista. Ale co my z tym robimy? Najpierw myślimy sobie, one są po to, bym ja mógł je rozwinąć w sobie i z nich skorzystać. Owszem, tak się odczytuje swoje powołanie życiowe. Odczytujesz swoje talenty, rozwijasz je, bo wiesz, że one sprawiają, że jesteś przydatny w świecie jakoś i sam czujesz się kimś spełnionym. Możesz ich użyć. Ale pamiętaj, talenty nie są dane tylko dla ciebie, tylko tobie. Mówimy w Kościele o charyzmatach, o darach. To są też pewne talenty i zastrzega się, one są dla wspólnoty, dla Kościoła, nie tylko dla ciebie. A więc talenty, które masz obowiązek odkryć i które rozwijają ciebie, sprawiają, że jesteś jeszcze doskonalszy, piękniejszy, świętszy, one są po to, żebyś się podzielił nimi ze wspólnotą. Tylko tak je pomnażasz. Jeśli tylko zachowasz je dla siebie, to jesteś tym, który przyniósł jeden talent z powrotem.
Że jesteś tym, który nie puścił w obrót, jak mówi ewangelista, tej jednej miny. Ale tylko wtedy, kiedy je dasz wspólnocie, jeśli się podzielisz. Dlaczego? Bo to, co mam ja, nie masz ty. To, co masz ty, tego nie mam ja. Tak to Pan Bóg ułożył i musimy się tym wymienić, żeby powstała piękna mozaika wspólnoty. Po co? Po to, żebyśmy razem we wspólnocie szli do Ojca. Bo mamy jedni drugich nosić brzemiona, jak wzywa Pan Jezus. I Kościół jako wspólnota czeka na Twoje talenty, czeka na Twoje zaangażowanie. Jeżeli potrafisz układać pięknie kwiaty, układaj pięknie kwiaty. Jeśli potrafisz śpiewać, śpiewaj w parafialnym chórze. Jeśli potrafisz organizować coś, zaangażuj się w organizowanie. Ale warunkiem jest też to, żebyś uznał, że Kościół to jest coś Twojego. Że Kościół to jest Twoja wspólnota. Nie wspólnota księdza proboszcza, nie wspólnota księdza wikariusza, ale Twoja wspólnota, Twój dom. Człowiek taki jest, że angażuje się w to, co jest jego. A wtedy, kiedy jest tylko widzem, to ogląda, podziwia, krytykuje, ocenia, dopowiada i odchodzi. Ale jego serce nie jest w tej wspólnocie, więc ona mu jest troszkę obojętna i zachowuje się trochę jak taki konsument. Przyszedł, otrzymał jakąś usługę, w tym wypadku religijną usługę, zadowolony jest z niej lub nie i odchodzi. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby to, co tutaj duchowe w Kościele jest do zaoferowania, nie było towarem, bo towarów jest mnóstwo wszędzie naokoło. Chodzi o to, żeby to było coś, co napełni twoje serce. Żebyś ty poczuł, że Bóg jest w tobie obecny, w twoim sercu. Żebyś ty na to pozwolił, żeby Bóg zmienił twoje życie, ale ty musisz utożsamić się z Kościołem, czyli z Jezusem. Że Kościół to również i ty, a ty to również Kościół. Jak ważne jest to zaangażowanie, bo ono działa w dwie strony, ono sprawia, że Kościół jako wspólnota się rozwija, staje się jeszcze doskonalsza, a po drugie ty się rozwijasz. No bo to jest wspólnota, bo to jest rodzina. W rodzinie też się uczymy jedni od drugich. I ojciec, matka mówi do swoich dzieci, zaangażuj się w dom swoją pracą. Innymi słowy, pomóż mi.
I kiedy się dziecko nie angażuje, czy współmałżonek się nie angażuje, to mamy pretensje. I mówimy, nie ma go nigdy w domu, gdzieś tam ciągle jeździ, nie pomoże, czyli nie bierze udziału w rozwoju wspólnoty. Zadaj sobie dziś pytanie, czy jesteś tylko takim konsumentem duchowych darów, czy jesteś tym, który chce się włączyć i chce się jakby zróść ze wspólnotą Kościoła, utożsamić ze wspólnotą Kościoła po to, by coś temu Kościołowi dać z siebie. Mówimy, dajemy Panu Bogu. On wszystko ma, oczywiście, On wszystko ma i nie potrzebuje niczego, co my mamy, bo my to, co mamy, mamy od Niego. Ale On potrzebuje naszych serc, naszej wspólnoty po to, żebyśmy, no właśnie, siebie nawzajem wzmacniali. A więc daj tej wspólnocie, Kościołowi swoje talenty, swoje zaangażowanie. Nie trzymaj ich dla siebie, nie marnuj. Nie bądź jak ten, który otrzymał ten jeden i ze strachu zakopał, bo nie masz się czego bać. Co możemy dać jeszcze naszemu Kościołowi, Jezusowi? Możemy dać Mu nasze świadectwo wiary, bo wiara to jedno, ona rozgrywa się w sercu, ale jest jeszcze świadectwo. Podziel się z drugim człowiekiem twoim przeżyciem wiary. Jeżeli wiara przeżywana jest tylko indywidualnie w sercu, to ona niestety, ale nie rozwija się. Taka wiara może zaschnąć. Ona tam jakoś będzie, ale nigdy nie ruszy do przodu. Jak ważne jest świadectwo wiary. Owszem, dzisiaj żyjemy w takiej sytuacji, w której mówi się często, że wiara to jest sprawa prywatna, intymna, rozgrywająca się tylko pomiędzy mną a Bogiem. Tak, to jest relacja podstawowa, ale jeżeli my zapędzimy wiarę do kruchty naszego serca, to co to znaczy? To znaczy, że ta wiara nie żyje. Ten strach i to nagabywanie nas do tego, byśmy wiarę zachowali tylko dla siebie, płynie z tego, że świat nie chce, aby Pan Bóg oddziaływał na społeczeństwo, na drugiego człowieka. To jest ten lęk tego człowieka, który miał tą jedną minę. Ja się boję, więc zakopałem ją. I tak świat się boi Boga i chce, żeby On, ten Bóg, nie miał wpływu na twoje życie, na życie twoich dzieci, na życie obywateli naszej ojczyzny, na obywateli Europy.
A tam, jeśli Bóg jest w twoim sercu tylko i wyłącznie, jeśli jest tylko w kruchcie kościelnej, to ten Bóg jest dla świata bezpieczny w miarę. Więc trzeba go pod kluczem trzymać. A więc nie dawaj świadectwa. I stąd te karkołomne pomysły, żeby nie nosić publicznie oznak naszej wiary w postaci krzyżyka, medalika, żeby ściągać symbole wiary z publicznych budynków, żeby samemu też jakby nie narzucać się ze swoją wiarą poprzez mówienie publicznie o Panu Bogu. To wszystko po to właśnie, żeby Bóg nie miał wpływu na życie wspólnoty. A my musimy na przekór, bo tak powiedział Jezus: kto się do mnie przyzna przed ludźmi, do tego i ja przyznam się przed Ojcem moim. A kto się nie przyzna, to i ja się nie przyznam. Czy nie proste? Bardzo proste. Jezus wyrażał się bardzo prosto. To przyznanie się jest ważne dla naszej wiary i wiary całej wspólnoty. Więc nie bójmy się dawać świadectwa naszej wiary. Ono jest bardzo ważne. Czasem ludzie czekają aż na to. Czasem nie potrafisz wytłumaczyć drugiemu żadnej prawdy wiary. Nie potrafisz mu jej wytłumaczyć w taki sposób jakiś poprzez słowa. Nie znajdujesz takich słów. To po prostu opowiedz mu o swojej wierze. To po prostu powiedz mu, jak się modlisz. To pomódl się z nim. To pokaż właśnie, że jesteś człowiekiem wierzącym, że przechodząc koło kościoła w różnych sprawach, tu wejdziesz i się pomodlisz, że uklękniesz. To jest świadectwo naszej wiary, budującej twoją wiarę i wiarę wspólnoty. I na koniec, co możemy mu dać? To, co mu dziś chcemy dać. Czyste serca w sakramencie pokuty i pojednania. A po co Panu Bogu czyste serce? Przecież ma wszystko. No po to, że tak bardzo Cię kocha, że chce być jeszcze bliżej Ciebie. Że chce być całkiem w Tobie. Grzech dotyczy nie tylko tego, że my łamiemy jakieś przykazanie Boże i obrażamy Pana Boga. Grzech godzi w Ciebie, który grzeszysz, i godzi w człowieka drugiego. Zrywa więzi, zrywa więzi z człowiekiem i zrywa więzi z Bogiem, czyli zrywa więzi ze wspólnotą, czyli jest takim pokłóceniem się z całą rodziną. A jak się pokłócisz z całą rodziną, to jak z nią siąść do wielkanocnego stołu? Nawet ci się nie chce nic zrobić. Ale kiedy się pogodzisz, to siadasz z wielką radością. Więc jak mamy przeżyć święta Wielkanocy, czyli zmartwychwstania, jeżeli Jezus nie zmartwychwstanie w twoim sercu w sakramencie pokuty i pojednania?
On może symbolicznie zmartwychwstawać przez figury odsłaniane w kościele, ukazywane, że nie ma, pusty grób. To robi wrażenie, jest piękne. Ale jeżeli ty nie sprawisz, że On powstanie z martwych w twoim sercu, to On będzie ciągle w grobie leżał, bo Mu nie pozwolisz wstać. Bo będziesz chciał, chciała, żeby On tam pozostał i trwał. A więc sakrament pokuty jest najpiękniejszym dzisiaj darem, jaki możemy dać wspólnocie, bo się jednamy z całą wspólnotą, z tymi wszystkimi, z którymi się skłóciliśmy przez grzech. Dopiero wtedy możemy z czystym sumieniem, nade wszystko owocnie przeżywać święta paschalne, święta zmartwychwstania, bo wtedy wiemy, że Chrystus prawdziwie zmartwychwstał, ale również wiemy o tym, że my już w naszym sercu prawdziwie zmartwychwstaliśmy. Upadniemy jeszcze. Chrystus zmartwychwstał i już nie umiera. My tak. Ale to jest nasza droga, ziemska droga ku doskonałości, ku świętości. Dlatego trzeba powstawać i ten sakrament jest tym powstawaniem, ciągłym powstawaniem, nie traceniem nadziei. I to znowu daje nam Kościół, jak mówiliśmy, a my mu dzisiaj to jakby oddajemy, zwracamy mu, że chcemy mu przynieść nasze serca. Kochani, zobaczmy, wiele możemy dać Kościołowi i wiele od Kościoła możemy otrzymać. Teraz to wszystko zależy tylko od nas. Czy my chcemy tego, czy nie chcemy tego. Pytamy w życiu, co ja z tego będę miał? Zobaczmy, są duchowe korzyści. Jest ich mnóstwo. Tylko czy chcesz je wykorzystać? Jest też wiele darów, które ty możesz dać wspólnocie Kościoła. Ale czy chcesz je dać? To już pytanie, które musisz rozstrzygnąć dzisiaj sam w swoim sercu. Amen.